Jak ustawić inny status księgowy dla zapisów VAT powiązanych z rachunkami do pojazdów w Rachmistrzu nexo, nexo PRO? W sytuacji, gdy koszty eksploatacji pojazdów ewidencjonowane są w programie za pośrednictwem rachunków, powiązane z nimi zapisy VAT mogą automatycznie otrzymywać status nie podlega księgowaniu. Takie ustawienie programu pozwoli uchronić się przed podwójnym księgowaniem kosztów eksploatacji pojazdów, co może mieć miejsce, jeżeli osobno zaksięgowane zostałyby rachunki oraz powiązane z nimi zapisy VAT. W drzewku modułów rozwiń ewidencje dodatkowe i przejdź do modułu Konfiguracja. Następnie odszukaj pozycję Obsługa typów dokumentów. Na liście zaznacz zapis w ewidencji VAT zakupu i kliknij Popraw. Inny status księgowy możesz ustalić dla zapisów związanych z wydatkami na pojazd wspólnika oraz z wydatkami na pojazd firmowy. Zaznacz stosowną opcję oraz wybierz domyślny status księgowy. Na zakończenie w celu zachowania ustawień kliknij Zapisz.